Dzień dobry Państwu, Michał Murgrabia, zapraszam do programu Kościół, Naród, Państwo, w którym porozmawiamy o wrogości protestantów wobec obrazów i kultu świętych. Moim gościem w studiu jest ksiądz prałat Roman Kneblewski. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Serdecznie witam Państwa.
Zanim przejdziemy jednak do właściwej naszej rozmowy, poproszę realizatora, aby wyświetlił dwa krótkie materiały, które przybliżą nam dzisiejszą tematykę.
يلا يلا.
بإذن الله سبحانه وتعالى لن يعبد في أرض الشام سوى الله، بغير الله ودين الله وسنة نبي محمد بن عبد الله.
تكبير. الله أكبر.
They said they saw the statues crying in Italy. You saw it somewhere in America, a crying statue.
Crying.
Now, if I hit her, she should cry.
<laughs> That's right.
Is that right?
Go ahead, go ahead.
She should cry. If this got power.
Amen.
Something's wrong.
That's right.
Mary ain't did nothing yet.
Not yet.
Mary, she gonna have to do something. You hear what I'm talking?
Amen.
Jak mogli Państwo zobaczyć na nagraniach, w pierwszym nagraniu był muzułmanin, który roztrzaskał figurę, w drugim był protestancki pastor. Między nimi nie było większej różnicy. Zanim jeszcze oddamy głos naszemu gościowi, przeczytam Państwu kilka przykładów podobnych sytuacji z wcześniejszych wieków.
Genewa, 1532 rok. Odbywa się to wszystko w dość niespokojnej atmosferze. Jeden z obrazów Maryi Panny krwawi z ran, jakie mu zadano. Przeniesiony do kościoła świętej Magdaleny w Genewie, staje się przedmiotem kultu zaskakującego w tym czasie reformacji. 1 maja 1534 roku zostaje natomiast okaleczony posąg świętego Antoniego, któremu celowo wydłubuje się oczy. 8 sierpnia 1535 roku rozgrywa się scena prawdziwego zbiorowego szaleństwa, podczas której młodzi ludzie niszczą obrazy i przedmioty kultu, krzycząc: mamy bogów księżowskich, czy chcecie ich trochę? Tłum porywa następnie 50 konsekrowanych hostii i daje je do zjedzenia psu. I ostatni przykład. Druga połowa XVI wieku. Protestancki tłum wdarł się do katolickiej katedry w Antwerpii. Wysoko nad głównym ołtarzem znajdował się wizerunek Zbawiciela wyrzeźbiony w drewnie i umieszczony między figurami dwóch łotrów, z którymi go ukrzyżowano. Motłochowi udało się zarzucić sznur na szyję Chrystusa i ściągnąć go w dół. A potem ludzie rzucili się na niego z toporami i młotami, rozbijając na tysiące kawałków. Oszczędzono obu łotrów, jakby mieli być świadkami dokonującego się o ich stóp gwałtu. Gwałtom dokonywanym przez świętokradców towarzyszyły niegodne postępki, które mogły świadczyć o ich pogardzie do dawnej wiary. Pewien naoczny świadek powiada, że wzięli z ołtarza Najświętszy Sakrament i włożyli papudze do dzioba. Inni zbierali na stos obrazy świętych i podpalali je lub też kładli na nich kawałki zbroi i deptali. Inni zakładali szaty skradzione z kościołów i biegali w nich po ulicach. Inni jeszcze smarowali księgi liturgiczne masłem, by łatwiej się paliły. Źródło B. Kotret, Kalwin, tłumaczenie Milewska, Warszawa, 2000 rok, strona 131 i A. Whitecroft, Habsburgowie, tłumaczenie B. Sławomirska, Kraków, 2000 rok, strona 114. Skąd bierze się tak wielka nienawiść do obrazów i kultów świętych? Proszę księdza.
Przede wszystkim trzeba wyjść od tego, że tu mamy do czynienia wyraźnie z inspiracją szatańską. Przecież to się z całą pewnością nie bierze z natchnienia Ducha Świętego, tylko wręcz przeciwnie. Bierze to się z nienawiści szatana do wszystkiego, co święte, a szczególnie nienawidzi Matki Bożej. Przy tym pamiętać należy, że szatan jest genialnym ojcem kłamstwa. On potrafi ludziom wmówić wiele rzeczy i tak wmówił właśnie tym, którzy się dopuszczali właśnie takich zbrodniczych działań wobec przedmiotów kultu świętych pańskich. Wiele nieporozumień tutaj jest po prostu. Tym, którzy niszczą obrazy, czy rzeźby, czy przedmioty kultu, wydaje się, jakoby to były przedmioty, które się bezpośrednio czci, tak? Powiedzmy, jakby to ta rzeźba na przykład była czczona jako na zasadzie żywego Boga. To jest oczywiście jedno wielkie nieporozumienie. Obrazy i rzeźby. Może wyjdźmy od ikony, prawda? W Kościele Wschodu wielkie znaczenie ma ikona i to jest sakramentale obecności. Tak to się nazywa, prawda? Sakramentale obecności, czyli jeżeli ktoś się modli przed ikoną, to święty, którego ta ikona przedstawia, w szczególny sposób się uobecnia, ale uobecnia się duchowo, a człowiek modli się oczywiście przed wyobrażeniem tego świętego. Niemniej tutaj jest zawiązana relacja, więź duchowa, silna. I ikony są w ogóle bardzo mocno nacechowane tą modlitwą, napromieniowane wręcz. Ludzie duchowo sensytywni to doskonale wyczuwają. Zresztą było wiele takich przykładów niesamowitych. Na przykład wieziono gdzieś ikonę na wystawę jakąś tam, prawda, czy tam w samolocie leciała. I od tej ikony wydobywała się jakaś wspaniała woń niesamowita taka. Kiedy indziej, powiedzmy, ktoś zawiesił sobie ikonę na ścianie jako po prostu tylko taką sobie ozdobę i nie wytrzymał za długo. Po paru dniach pozbył się tej ikony, bo coś się zaczęło niesamowitego dziać, jakiś niepokój, prawda, wyraźny sprzeciw. I tutaj to nie jest kult przedmiotów, to jest kult świętych, tak? Kult, a przez świętych kult samego Boga Najwyższego, który realizuje się zgodnie z przedstawionymi na tych obrazach czy rzeźbach wyobrażeniami. Tak? To jest ten sposób. No, szczególną ikoną jest ikona jasnogórska. Ona jest bardzo nietypowa, no bo inne ikony wszelkie, one nie są malowane, tylko pisane ręką ikonopisa. Tak? To jest ważne. To nie jest obraz taki sobie zwyczajny. Ikonopis był człowiekiem konsekrowanym i najpierw kilka lat na kolanach kontemplował ikony, modlił się. Poza tym to musiał być człowiek nieskazitelny, czysty, nie mógł się dopuścić jakiegoś w przeszłości jakiegokolwiek morderstwa czy coś takiego, tak? Był prześwietlany, potem wiele lat na kolanach kontemplował, zanim pozwolono mu w ogóle dotknąć pędzla.
A pierwszą ikonę każdy ikonopis pisał z przedstawieniem sceny przemienienia pańskiego. Dlatego, żeby w świetle tego przemienienia patrzeć już odtąd na wszystkie rzeczy święte. To było ważne, ale ikona jasnogórska nawet no, nie wiadomo, jak to dokładnie była oryginalnie napisana, ponieważ tyle razy była retuszowana, przemalowywana, poprawiana. Także tutaj trudno byłoby rozebrać na czynniki pierwsze to, ale tu jest inna rzecz. To jest ikona szczególna, która nie jest ręką ikonopisa pisana, ale dziejami wiernego narodu. Tutaj całe otoczenie mówi. Ta ikona jest wpisana w ten hebanowo-srebrny ołtarz ojczyzny w kaplicy jasnogórskiej. I tam wszystko, każdy szczegół jest związany z naszymi dziejami. Tam się też uobecniają się dawne czasy wielkości naszego narodu. I tu też bardzo łatwo zauważyć w kaplicy jasnogórskiej, chyba każdy, kto tam był, to odczuł, że to jest też sakramentale obecności. Tam Matka Boża się w sposób szczególny uobecnia, pociesza, daje znać o swojej bliskości macierzyńskiej. To jest niesamowite miejsce. Po prostu napromieniowane modlitwami tylu pokoleń Polaków. I tam właśnie, jeżeli przychodzimy przed ten cudowny obraz jasnogórski, Matka Boża wyraźniej niż kiedykolwiek indziej się uobecnia i jest dla nas dostępna.
Proszę księdza, i jak to jest? Czy można porównać obraz na przykład jasnogórski Najświętszej Maryi Panny do fotografii matki, którą ktoś na przykład trzyma w portfelu? Czy można taką analogię tutaj zastosować, że przecież zdjęcie, fotografię, którą mamy osoby bliskiej, to nie jest osoba bliska, prawda? Sensu stricto. Ale ona nas niejako przybliża do tej osoby.
Oczywiście, no można takiego porównania użyć, pamiętając wszakże, że to nie wszystko, że ta ikona znaczy o wiele więcej, prawda, niż jakaś zwyczajna fotografia. Tak jak mówię, to jest sakramentale obecności. To jest wszystko przemodlone, omodlone i tam Matka Boża daje wielkie znaki, uzdrawia. Ile osób tam już się podźwignęło, prawda, w krytycznej sytuacji, to trudno nawet ocenić. Ale to działa. No i jeszcze jest jedno nieporozumienie właśnie związane z kultem świętych, tak?
Przechodząc nieraz obok zboru protestanckiego w Bydgoszczy, widzę taki napis umieszczony: tylko Pan Bóg jest święty, czy tylko Bóg Ojciec, Syn i Duch Święty jest święty, tak? I tak, i nie. W tym sensie, że Bóg jest jedynym źródłem świętości, to tak. To tylko On jest święty. Ale Pan Bóg powołuje nas do świętości, nas wszystkich.
Bądźcie świętymi, jak ja jestem święty.
Oczywiście, bądźcie świętymi, jak ja jestem święty. Apostoł pisze do świętych, którzy są na przykład tam w Achai czy gdzieś, prawda? Mając na myśli po prostu wspólnotę chrześcijan tamtejszą, tak?
Czyli my mamy świętość, możliwość bycia świętymi przez udział w świętości Chrystusa,
Oczywiście. My się uświęcamy oczywiście mocą Bożą. Ze świętości Boga to się bierze, tak? I teraz ci, co do których święta Matka Kościół orzekła, że są w niebie, że są w gronie zbawionych, są świętymi, ci, jeżeli modlą się razem z nami, no to to jest bardzo skuteczna pomoc. Bo ktoś kiedyś powiedział, po co mam załatwiać cokolwiek przez sekretarkę, jeżeli jestem z szefem na ty. No to tak w układach ludzkich może być. Natomiast jeśli chodzi o naszą relację do Pana Boga, no to nas grzesznych, słabe uszy, wspomagają ci właśnie święci w niebie.
którzy już dotarli na miejsce.
Oczywiście. I ta modlitwa moja, zanoszona do Boga, potęguje się mocą również modlitwy świętych pańskich, a szczególną moc wstawienniczą ma Matka Boska. Ona jest wszechmocą błagającą. O cokolwiek prosi syna, syn to spełnia, tak? I to nie jest tak, że modlić się za pośrednictwem Matki Bożej to znaczy jakąś okrężną drogą. Dokładnie odwrotnie. Matka Boska ma charyzmat dany jej od Boga, ma to z Ducha Świętego, że potrafi prowadzić nas, i nie tylko potrafi, ale chce prowadzić nas najkrótszą, bezpośrednią drogą do Boga. Sam musiałbym więcej, prawda, włożyć w to starań, bardziej krążyć, a z pomocą Matki Bożej od razu udaję się do Pana Boga, jeśli moja modlitwa jest szczera. Matka Boża ma tę moc, ona potrafi i ona najskuteczniej, najszybciej nas do Boga prowadzi, dlatego tak ważne i zbawienne jest szczególne do niej nabożeństwo.
W Ewangelii znajdujemy chociażby słowa, że jest łaski pełna, czyli właśnie ta, która tej łaski otrzymanej od Chrystusa, ona sama jej nie zdobyła tej łaski, otrzymała ją.
Oczywiście. Ale
I ona tej łaski nam udziela.
dlatego też szatan tak bardzo Matki Bożej nienawidzi. Bardzo nienawidzi, jak najbardziej chyba właśnie jej. I będzie robił wszystko, żeby zasiać jakieś ziarno niepewności, żeby odwieść nas od kultu Najświętszej Maryi Panny. A my się tylko tego mocno trzymajmy, wtedy nie zbłądzimy i nie zginiemy.
No to jest wyznacznik, można powiedzieć, pewności, że się jest na właściwej drodze, że jest się blisko Matki Bożej.
Tak, oczywiście, oczywiście, tak.
Tutaj jest też, przychodzi mi na myśl przykład świętego Ludwika Maria Grignion de Montfort, który w swoim traktacie o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny podał taki przykład, który zapada w pamięć. My, jako ten brudny żebrak, który nie ma nic, który przez swoją grzeszność, przez swoją nędzę, przez swoje słabości, no, ma ograniczony dostęp do Pana Boga, jeżeli przyjdzie do Matki Najświętszej, do tej królowej, która jest przy tronie swojego Syna, to ona weźmie to jabłko od nas, które mamy, tą rzecz, którą mamy tak naprawdę niewielką, obmyje to jabłko, przygotuje je w odpowiedni sposób i podaje na złotej tacy swojemu synowi. No to jakby ten przykład jest na tyle przemawiający, że on od razu pokazuje, że Matka Boża to nasze małe nic zamienia w coś tak wielkiego, coś znacznego. A z jej rąk jej syn Jezus Chrystus na pewno chętnie to przyjmie. Tak myślę.
Oczywiście.
Przejdźmy teraz do kwestii obrazów cudownych, słynących łaskami. Ja bym chciał tutaj skupić się na obrazie świętego Józefa z Kalisza, z katedry w Kaliszu, ponieważ dzisiaj jest właśnie święto świętego Józefa.
Tak. Mhm.
Proszę o komentarz.
No, to jest szczególny obraz. Tam jest wielka też i mądrość zawarta. Zawsze na to staram się zwracać uwagę, ponieważ są tam takie jak gdyby dwie trójce jednocześnie przedstawione na planie krzyża. W pionie jest tak: Bóg Ojciec, Duch Święty i Pan Jezus. Ale Pan Jezus jeszcze przedstawiony jako jeszcze powiedzmy dziecko, prowadzony przez Matkę Bożą i świętego Józefa. I teraz tak, w pionie mamy Przenajświętszą Trójcę, prawda? Bóg Ojciec, Duch Święty, Syn Boży, a w poziomie mamy Najświętszą Rodzinę. Matka Boska, Pan Jezus, Święty Józef, tak? I teraz jeszcze rzecz, tak, i jeszcze rzecz bardzo znamienna.
Trzymający się za ręce.
Święty Józef ma twarz Boga Ojca. Oczywiście jak Bóg Ojciec wygląda, tego nikt z nas nie wie, on jest duchem w ogóle, prawda? Więc to malowanie twarzy Boga Ojca jest rzeczą umowną, to jest symbol, tak.
Symboliczne. Jest symboliczne, tak.
Ale to, że święty Józef ma twarz Boga Ojca, zawiera bardzo głęboką <clears throat> prawdę. Znaczy wszelkie ojcowstwo powinno być na wzór, prawda, Ojcostwa Bożego. Powinno się odbywać, dokonywać, tak? Czyli ojciec rodziny powinien jak najbardziej upodabniać się do Ojca Niebieskiego. Tak?
Stąd właśnie zasada przypisania, że Bogu Ojcu przypisuje się właśnie to, że On jest tym, który rodzi.
No właśnie. Dalej, wszelka wspólnota.
rodzinna i nie tylko, prawda, tak jak ta święta rodzina, ma też przypominać tę wspólnotę doskonałą, jaką stanowi Przenajświętsza Trójca. Ja to mówię nieraz w kazaniach w czasie mszy świętych ślubnych, że małżeństwo sakramentalne jest powołane do tego, żeby naśladować Przenajświętszą Trójcę. Tak jak jest jeden Bóg w trzech osobach, tak małżonkowie się mają stawać stopniowo, bo to nie jest nagle, to się nie odbywa, ale mają się stawać przez wzajemne, prawda, przez wzajemną służbę, dostosowywanie się do siebie, tak? Na kształt Przenajświętszej Trójcy jakby jednym człowiekiem. To się nie odbywa od razu, prawda? Tylko bo najpierw jest stadium zakochania. To jest piękny okres zakochania, ale jeszcze to jest taka miłość raczkująca w kojcu. Tam jeszcze jest dużo, to zakochanie jest zaprawione w znacznej mierze jakimś takim egoizmem, nawet podświadomym. Ja na pierwszym miejscu i ty mi się podobasz, ty spełniasz moje oczekiwania, więc ty dla mnie. Potem to ma się odwracać. Nie ja i ty dla mnie, tylko ty jesteś darem od Boga i ja jestem dla ciebie. Co mogę zrobić dla twojego zbawienia, dla twojego wzrostu i tak dalej. I żeby spełnić również twoje oczekiwania. Aż w końcu, jeżeli z jednej i z drugiej strony będzie to nastawienie wzajemnej służby, miłości, no to powstaje, to już nie ma ani ja i ty, ani ty i ja, tylko jedno kochające się, doskonale zharmonizowane my, czyli jakby jeden człowiek w dwóch osobach, na kształt Przenajświętszej Trójcy, czyli jedynego Boga w trzech osobach. I tak powinno, do takiego naśladownictwa powinna dążyć każda ludzka wspólnota.
Podobnie też Kościół walczący na ziemi z Kościołem triumfującym w niebie powinien stanowić jedną wielką całość. Przejdźmy do następnego zagadnienia.
No oczywiście.
Chodzi mi też, żebyśmy pozostali na przestrzeni tego kultu obrazów i kultu świętych, bo często spotykamy się z takim zarzutem, że przecież jest napisane, że nie będziesz czcił, czynił obrazów niczego, co jest na niebie i na ziemi. A przecież Mojżesz miał wizję tego, jak ma stworzyć świątynię. Jak ma wyglądać świątynia, w której ma być oddawana cześć Panu Bogu. I tam na arce wyraźnie ma powiedziane, że ma stworzyć dwa anioły, podobizny dwóch aniołów zwróconych do siebie, tak, ku sobie. I ma podane wiele więcej innych szczegółów tego, jak ma wyglądać oczywiście świątynia. I tam są ci aniołowie wyrzeźbieni, są umieszczeni na arce, a przecież to są też jakieś byty, też jakieś istoty, które no, rzekomo według protestantów nie powinny być przedstawiane. Jak tutaj ksiądz mógłby odpowiedzieć na ten zarzut?
Nie. Tego fragmentu dekalogu po prostu nie wolno wyrywać z kontekstu, bo wtedy jest cała bieda się stąd bierze, że się wyrwie coś, prawda?
I kłócą się rozmaici, prawda, tam protestanci, że to jest drugie przykazanie, prawda, to jest drugie przykazanie Boże i nie wolno sporządzać żadnych podobizn i tak dalej. Nie. To, które przykazanie Boże, to jest rzecz, prawda, tu Kościół o tym decyduje. I dekalog to znaczy też, no w kilku... Jaki ma sens ta nazwa dekalog, prawda? Deka znaczy 10, owszem, ale nie tylko 10. To znaczy również kilka, tak? Dekalogoi, czyli w kilku słowach powiedziane jest wszystko, czego potrzeba właściwie, tak?
Mhm.
To jest największa karta wolności. To jest mniej więcej tak, człowieku, jeśli chcesz zachować wolność, jeśli chcesz zachować życie w sobie i nie zginąć marnie, to pamiętaj, nie wyskakuj z 30. piętra, przynajmniej bez spadochronu. Nie pij kwasu solnego, zwłaszcza na czczo i tak dalej. No tu oczywiście to mówię tak sobie z uśmiechem, ale to mniej więcej taki sens ma, prawda? To są ostrzeżenia podyktowane ojcowską troską. I to nie jest ograniczanie czegoś, nie rób tego, nie tam jakaś masa zakazów, nakazów, nie. To są ostrzeżenia, jak postępować właśnie, żeby się nie dać zniewolić i żeby zachować życie. To jest największa karta wolności. Maxima carta libertatis. To jest dekalog, tak? I teraz to, jak my sobie podzielimy te przykazania, to nie jest rzecz najważniejsza, ale zauważmy, proszę, że to nie będziesz czynił podobizny niczego tam wysoko na niebie, nisko na ziemi i tak dalej, nie będziesz czcił i tak dalej. To jest część przykazania pierwszego tak naprawdę. Nie będziesz miał bogów cudzych obok mnie, czy nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, tak? Czyli nie mamy traktować żadnego wytworu rąk ludzkich, żadnej rzeźby, czy obrazu, czy czegokolwiek jako Boga, jako bożka jakiegoś. Ale my przecież tak nie traktujemy. Nikt o zdrowych zmysłach tak nie myśli. Wracam jeszcze do poprzedniej uwagi. To nie jest Bóg. Nawet jeżeli tam klękamy przed tą podobizną, tylko to jest sakramentale obecności. Tam po prostu w sposób szczególny uobecnia się duchowo ta postać świętego, którą dana rzeźba czy obraz przedstawia. Więc to tutaj nie ma żadnej sprzeczności absolutnie. Ta część pierwszego przykazania wyraźnie mówi o tym, żeby nie czcić wytworu rąk ludzkich tak, jak się czci Pana Boga. I o to chodzi, a nie o to, żeby w ogóle nie robić tego. I stąd nie ma żadnej sprzeczności pomiędzy tym wskazaniem, żeby wyrzeźbić cheruby, na arce, prawda, a zakazem czczenia wytworów rąk ludzkich.
Można też dodać tutaj to, że przecież jeżeli nic, co jest na ziemi i na niebie, to też chodzi o przyrodę, czyli o czczenie przyrody. Czyli na przykład totemizm, prawda, gdzie są przedstawione jakieś wizerunki bóstw lasu i tak dalej, czy czczenie drzew, czy świętych krów, zwierząt i tak dalej, to co jest obecne w hinduizmie czy w buddyzmie. Ale przecież jest wyraźnie napisane, że Mojżesz, będąc na pustyni, kazał przygotować węża miedzianego dla osób, które były kąsane przez węże jadowite ze względu na swoje odstępstwo od Boga.
Tak. I ten wąż, no oczywiście to jest typ, zapowiedź krzyża Chrystusowego, tak? Ale w ogóle ten wąż był zbawienny, tak? On, kto spojrzał, ten ratował życie swoje, tak? Więc tu wyobrażenie czegoś, jeżeli to jest z woli Bożej, prawda, i do Boga prowadzi, żywego, no jest po prostu, ma wartość zbawienną dla nas.
I sam Bóg zlecił, żeby to wykonano, więc tutaj popadają protestanci w pewną pułapkę, którą sami na siebie zastawiają.
Tak, tak, oczywiście.
Ale co chciałem jeszcze tutaj na koniec już naszej rozmowy, na co zwrócić uwagę, że z jednej strony protestanci traktują pewne fragmenty Pisma Świętego dosłownie, czyli na przykład nie czcić, nie robić rzeźb i tak dalej, to nie robić rzeźb niczego i w ogóle, ale z drugiej strony, jak przychodzi na przykład do fragmentu, jeżeli twoja ręka jest ci powodem do grzechu, to ją odetnij, no to jakoś nie widziałem protestantów bez rąk, bez oczu, a przecież też grzeszą.
Tak.
Na ten temat, na temat zasad protestanckich będziemy jeszcze rozmawiać. Tymczasem to już będzie wszystko. Bardzo dziękuję księdzu prałatowi za przybycie i za rozmowę.
Dziękuję również i dziękuję Państwu za uwagę.
Państwu dziękuję za to, że byli Państwo z nami do końca. Proszę jeszcze udostępniać ten materiał, włączać subskrypcję i zostawiać w komentarzach Wasze spostrzeżenia, na jaki temat chcielibyście jeszcze rozmawiać w ramach naszego programu. Bardzo dziękuję za uwagę.